Cześć, z tej strony Łukasz z DECOFIRE, witam Was w kolejnym odcinku. Dużym zainteresowaniem cieszą się modele Rogue od Napoleona i szczególnie w serii S E Special Edition. Często jak przychodzicie do nas do salonu, dzwonicie, pytacie, jakie są różnice między właśnie S E, a między X T, między klasycznym Rogue'iem. Więc dzisiaj chcemy odpowiedzieć na to pytanie, zaprezentować tego grilla. Zaczynajmy! Pierwsze różnice widać już gołym okiem, więc zacznijmy właśnie od wyglądu. Półki obydwie są wykończone w stali szlachetnej. Taką stal znajdziemy również w panelu frontowym. Jest tutaj również przycisk, pyk, podświetlenie kurków. Jeśli grillujemy wieczorem, w nocy, jest to dodatkowa opcja, która nam na pewno się przyda. Jak zwrócicie uwagę, takie oświetlenie w połączeniu z wszystkimi tymi stalowymi elementami, półkami, uchwytem, logo, również termometrem, który jest tutaj w środku pokrywy, pokrywa, która jest czarna, bardzo elegancko wyglądają. Skoro mowa już o termometrze, mamy tutaj napoleonowski AccuProbe, bardzo dokładnie pokazujący temperatury w grillu. Mamy podziałkę, która nam inf- nas informuje o termometrach, jakie są zarówno w stopniach Fahrenheita, jak i Celsjusza. Konstrukcja grilla oparta jest na szafce stojącej na czterech skrętnych kółkach. Jest bardzo stabilna. Jak widać, no, nie rusza się, nie chybocze. Jest to super rozwiązanie. W środku szafki mamy miejsce na butlę jedenastokilogramową. Wchodzi ta w kołnierzu. Producent zaleca tą bez kołnierza, bo już tam jest bardzo mała przestrzeń między kołnierzem a, a półeczką, ale jeśli nam zależy na tym, żeby tą z kołnierzem zmieścić, damy tak radę zrobić. Dodatkową rzeczą, którą znajdziemy w wersji właśnie S E, tutaj z boku mamy y, półeczkę, szafeczkę, taki uchwyt, gdzie możemy wsadzić czy tam jakiś olej, oliwę, y, czy po prostu środki czyszczące, więc mamy dodatkowe miejsce, żeby przechowywać kolejne akcesoria. Otwórzmy pokrywę, zobaczmy to, co jest w tym grillu najważniejsze, czyli środek. Na start widzimy, że mamy w środku półkę na podgrzewane potrawy, półeczka chromowana, duży rozmiar. Tak jak wcześniej wspomniałem, no, Rogue czteropalnikowy to jest już naprawdę maszyna porządna, na której wielkie imprezy damy radę zrobić. Ta półeczka jest oczywiście demontowalna, jak widzieliście, bardzo łatwo. I to się nam bardzo przyda, jeśli będziemy korzystać z czegoś, co Wam zaraz pokażę. W tym miejscu znajduje się palnik rożna na podczerwień, pierwszy z dwóch palników na podczerwień. I jeśli z niego korzystacie, ta półka musi stąd zniknąć, bo tam jest taka moc, że naprawdę mógłby ją po prostu spalić. Zresztą jeśli używamy rożna, no to Musimy mieć miejsce, żeby on mógł się obracać. Natomiast to nie jest tylko do samego rożna, ten palnik również można go używać do pizzy, do różnych rzeczy, które chcemy mocno spiec z góry. Jest to świetne rozwiązanie. Pod tym palnikiem znajdziemy główną powierzchnię grillowania o powierzchni siedemdziesiąt pięć na czterdzieści sześć centymetrów. Jest tego miejsca naprawdę dużo. Jest to ruszt główny z żeliwa. Oczywiście ruszt w kształcie fali, co typowo dla Napoleona. Przekłada się to na większą, większe oddawanie ciepła, na równiejsze wypiekanie, więc super rozwiązanie. Z drugiej strony mamy rynienkę. Jeśli chcemy, żeby tłuszcze, soki, marynaty działały pod mięskiem, no to tutaj to nam się przyda, jest to fajne rozwiązanie. Trzeba jedynie pamiętać, że musimy wtedy obrócić całą powierzchnię rusztu na taką. Stoi oczywiście klasyczny stożek do wypiekania steków, do zrobienia tej fantastycznej kratki na mięsku. Jedno przęsło rusztu oczywiście można zastąpić płytą żeliwną, więc jak potrzebujemy pełnej, płaskiej powierzchni, jest taka opcja. Jest ona tak fajnie wyliczona, że tam wpasuje się, nic nam nie lata, nic nam nigdzie nie uwiera. Jak chcemy zrobić dobrego smashburgera, jakieś grillowane kreweteczki, no to takie coś na pewno nam się przyda. Przejdźmy do systemu aromatyzerów, czyli systemu dystrybucji ciepła, który znajduje się w tym grillu. Po pierwsze, na co zwra- warto zwrócić uwagę, tych aromatyzerów mamy siedem sztuk. Są one rozłożone na dwóch poziomach w celu równomiernej właśnie dystrybucji. Są zrobione z, ze stali szlachetnej, z grubej stali, więc y, będą fajnie, długie lata nam służyć. Y, poza tą dystrybucją ciepła, o której tu mówię, mają za zadanie mm, osłaniać palniki, więc tłuszcze, które skapują na nie, będą się wypalać i wracać do potraw właśnie z tym charakterystycznym smakiem barbecue. Jak zerknie się na nie od boku, to rzuci się w oko, że kurde, one jakoś tak krzywo jakby, jakby nierówno. Jest to celowy zabieg. Z przodu, z frontu grilla one są troszeczkę bardziej podniesione, są niżej usadowione z tyłu. Przez to, że palniki tubowe zawsze gdzieś będą mieć delikatnie nierówne płomienie i z tyłu grilla mielibyśmy wyższe temperatury, dlatego te aromatyzery z przodu są bardziej podniesione, więc mamy równomierną temperaturę na całej powierzchni grillowania. No a skoro o palnikach już mowa, poniżej znajdują się cztery palniki tubowe wykonane ze stali nierdzewnej z trzysta cztery. Bardzo wytrzymałe, są objęte dziesięcioletnią gwarancją, więc naprawdę świetny produkt. Z tyłu są połączone listwą, która ma za zadanie odpalać je jeden od drugiego. Gdyby przypadkiem wiatr Powiedzmy, że jest to możliwe, wiatr zdmuchnie nam jeden palnik, no to on się odpali od reszty działających palników, więc jest to fajna kwestia bezpieczeństwa, że ten gaz nigdzie nie, nie będzie nam się kumulować. Kolejną kwestią właśnie bezpieczeństwa jest zapłon tych palników. Nie mamy tu klasycznego iskrownika, mamy tu zapłon Jetfire. Zapłon Jetfire charakteryzuje się tym, że jest to zapłon piezoelektryczny, który daje nam dodatkowy podmuch ognia po długości palnika, żeby on od tego ognia się zajął. Możemy to zrobić jedną ręką, więc drugą mamy wolną, możemy tu trzymać, kurczę, talerz z mięskiem, jakiś napój, co nam wygodnie, prawda? Taki zapłon jest przy każdym z tych pokręteł, więc każdy palnik możemy odpalić oczywiście osobno. Poza czterema głównymi pokrętłami, które są właśnie wyposażone w Jetfire, mamy dwa odpalane z iskrownika, który znajduje się tutaj po lewej stronie panelu frontowego. Jest to pokrętło od palnika rożna oraz od tego, co najistotniejsze w tym grillu, od naszego Sizzle Zone, czyli palnika na podczerwień bocznego, świetnego do steków. Ja Wam tutaj tylko o nim opowiem, natomiast zachęcam, żebyście odwiedzili nasz kanał Grill trzysta sześćdziesiąt. W opisie filmiku znajdziecie link do niego. Tam Kacper z Michałem przygotowali stek na takim palniku, no miodzio. Co to jest? <clears throat> Jest to palnik z rusztem, palnik ceramiczny, który rozgrzewa się do ośmiuset stopni, ma taką krateczkę, która daje nam efekt podczerwieni, czyli takiego ciepła, jakie płynie ze słońca. Efekty grillowania na takim palniku są niesamowite. Oczywiście można go również używać jako klasycznej kuchenki gazowej. Ten ruszt boczny ma dwie wysokości. Możemy go ustawić wyżej, niżej, w zależności od tego, czy właśnie chcemy na nim grillować, czy po prostu coś na nim ugotować. Jest to naprawdę świetna rzecz. Co istotne, szuflada, która jest na dole tego palniska, jest wyciągana. Możemy otworzyć sobie szafkę, myk jest w moich rękach, łatwo ją umyć, możemy wrzucić ją po prostu gdzieś pod bieżącą wodę, przemyć bez problemu. Jeśli natomiast nam się nie chce czegoś takiego robić, są odpowiednie wkłady, które można sobie alternatywnie dokupić, obłożyć i już nie musimy się w ogóle martwić czyszczeniem, tylko raz na kilka grillowań taki wkład wymieniamy. Jak pewnie zauważyliście, ta szuflada jest wyprofilowana. Jest tak dlatego, że pod nią mamy jeszcze jedną miseczkę, do której wszystkie soki, tłuszcze, które się nie wypalą, skapują i tam się właśnie zbierają. Do tej miseczki również mamy dostęp od frontu. Miseczka, którą bez problemu od frontu wyciągamy, jak widzicie, również ma taki wkład, więc takie wkłady można sobie dokupić, wymieniać. W praktyce trzy cztery grillowania, no mniej więcej to tak się zapełni. Dużo zależy od tego, co robimy, jak długo, więc to nie jest zero-jedynkowe. Są oczywiście u nas dostępne. Dodatkowym bonusem, a również różnicą między klasyczną serią Rogue jest w pełni zabudowana szafka, którą tutaj możecie zobaczyć. Słuchajcie, do tego modelu w naszej ofercie jest bardzo dużo akcesoriów. Mówiliśmy już o płycie żeliwnej, natomiast jest tu dostępny rożen, wędzarki do systemu cieplnego, oczywiście pokrowce, szczotki, akcesoria do czyszczenia, różne stojaki na kurczaka. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Jeśli chcecie jakoś się podpytać, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Przedzwońcie, każdemu dopasujemy to, co będzie mu najbardziej potrzebne. Podsumowując, seria S E od podstawowych Rogue'ów różni się kilkoma dość istotnymi elementami. Po pierwsze designem, ponieważ tutaj znajdziemy grill z elementami wykończenia w stali szlachetnej. Możemy również zakupić grill, który jest w całości wykończony właśnie w nierdzewce, więc jeśli ktoś lubi połysk, to może mieć taki sprzęt w swoim ogródku. Tamten ma również dodatkowy bonus w postaci rusztu ze stali nierdzewnej. Wkrótce przygotujemy dla Was materiał o Rogue'u S E sześć dwa pięć. Pokażemy właśnie, jak wygląda w nierdzewce. Wracając do tego modelu, pokrywa, która w każdej wersji S E jest podniesiona, jest tu dobre siedem centymetrów więcej, więc cyrkulacja powietrza będzie dużo lepsza. Z tyłu znajdziemy zawsze palnik rożna na podczerwień oraz Sizzle Zone palnik kuchenki bocznej na podczerwień w półce bocznej. No i małe dodatkowe gadżety, czyli dodatkowa półeczka, która pomieści jakieś akcesoria oraz coś, co się przyda na niejednym grillu, otwieracz do butelek w półce bocznej. Ten, jak i inne grille Napoleona znajdziecie w naszych salonach, także wpadnijcie, chętnie Wam o nich poopowiadamy, pogadamy o grillach, grillowaniu, więc wbijajcie. Zachęcam do subskrypcji naszych kanałów na social media, ponieważ będziemy robić grillowania, będziemy robić prezentację takich grilli na żywo, więc warto wpaść, przetestować samemu, ale też możecie zobaczyć inne materiały o właśnie takich grillach, o wędzarniach, jest tego naprawdę dużo. Jeśli macie pytania, przedzwońcie do nas, skomentujcie ten filmik, chętnie odpowiemy, a ja Was zapraszam już na kolejne materiały. Do zobaczenia. Poza czterema głównymi porke... Jeszcze raz, cut. Jest on zrobiony, zrobiony, nie. Klikaj tam. Myk! Ty, a mówiliśmy, że z odlewu aluminiowo-krzemowego? Nie podobało mi się to strasznie. I chromowanymi... To nie jest chromowane.